Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Po długiej przerwie spowodowanej moją chorobą powracam z nowymi pomysłami. Dzisiaj pogramy sobie w paintballa, a więc zapraszam. No i zaczęliśmy. Jesteśmy aktualnie na mapie, która nazywa się Pustynia, jak się nie mylę. Tak, i od razu nawiążę, dlaczego nie było filmów. Wiem, że to naprawdę wkurza, ale mega, mega byłem przeziębiony, chory i naprawdę nie było sensu czegokolwiek nagrywać. Ale powracam oczywiście z nowymi pomysłami i jak widzicie, dzisiaj pomyślałem, że zagramy w paintballa, coś nowego zawsze pomoże w produkcjach. Okej, dobra, a więc sobie to już gramy, nie będę już was zanudzał. Chciałem wam powiedzieć, że jestem bardzo słaby w to. Szczerze mówiąc, to nigdy w to nie grałem. A jak grałem, to naprawdę dawno temu i nie pamiętam, jak to było. Jak widzicie, już dostałem. Ale zabiłem chyba jednego ziomeczka. Tak mi się zdaje w każdym bądź razie. Dobra, i gramy, gramy. I jeszcze chciałbym powiedzieć, że teraz może częściej będą się pojawiać filmiki. Może dlatego, że jadę na 2 tygodnie przerwy. Na jakieś tam w góry aktualnie. Żeby sobie tam pojeździć na nartach z orkiestrą głównie, bo należy do takowej orkiestry. No cóż, ale pomyślałem, o, trafiłem jakiegoś ziomeczka, że po prostu nagram dla was jakieś tam filmy teraz. Ustawię jako prywatne, a jak będę tam i będę miał jakiś tam jakowy dostęp do internetu, po prostu no wstawię. Tak. Więc będzie fajnie. I teraz nie będzie się tylko pojawiała seria z Konstancją. Coś tam zawsze wymyślimy z Minecrafta. A jeszcze chciałbym nawiązać do tego, że niestety kolejne odcinki, kolejne jakieś 5 odcinków, może 3, będzie bez Konstantii Skyblock, ponieważ popsuje się komputer. No właśnie. No co zrobić? Tak to bywa. Tak to w życiu jest, ale to już nieważne. Już się zamykam i gramy. Może trafię tam tego ziomeczka, co tam stoi, chociaż mega, mega wątpię. Kurczę, nie mogę. Oj, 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 chyba trafiłem, ale jeszcze ktoś mnie tutaj trafi z boku. No i tak będziemy sobie pogrywać. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jaką tutaj serię dla was wymyślić. Minigamy to odpadają, bo nie chcę mi się za bardzo w to grać. Dzisiaj jedynie tak pomyślałem, o czemu nie. I ogólnie piszcie w komentarzach właśnie, co byście chcieli z Minecrafta zobaczyć tutaj na naszym kanale. Czekajcie, ja tam wyczaiłem, że jakiś ziomeczek stoi. O, i trafiłem go <laughs> idealnie, o kurczę. No ładnie. Jak widzicie, mam nowe intro, zrobione przez jakowego tam ziomeczka. Będzie wszystko podane w opisie.
I bardzo mu dziękuję za to i pozdrawiam oczywiście. Czekajcie, zagramy jeszcze jedną gierkę i myślę, że będziemy już kończyć ten odcinek, taki krótki, co prawda, ale jeszcze dzisiaj pojawi się inny odcinek, oczywiście ze Skyblocka. Nie wiem, czy poczekamy w ten sposób, czy o 20 sekund, dobra, no to poczekamy. Ja może będę przynudził trochę, przynudzał. Ogólnie jesteśmy na serwerze, nie wiem, czy już to powiedziałem, ale chyba tak. Tam będzie wszystko podane w opisie. Szczerze mówiąc, nie pamiętam. Dobra, nieważne, będzie podane w opisie. I sporo tutaj gra osób. O, 3 sekundy, 2 sekundy, 1 sekunda. I zaczynamy. Dobra. Musimy jeszcze chwilę poczekać. Dobra, to wracam za chwilkę. Dobrze, gramy dalej. Musiałem chwilę tutaj zatrzymać, bo był mały failik i musiałem poczekać. Jak widzicie, jest teraz bardzo, bardzo ciekawa mapka. Zobaczymy, co z niej wyniknie, czy będę tutaj trafiał chociaż jedną osobę, a może z dwie. Aj, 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 aj. O, trafiłem ziomeczka chyba. O kurczę, lagus mnie złapał, muszę uciekać. Dobra, i ogólnie minigierka jest mega super. Tak szczerze mówiąc, to chętnie bym dla was nagrywał. Jakbyście tylko chcieli, aby to się pojawiało, to nie ma problemu. O kurczę, może zdążę tego ziomeczka udupić. Aj, dostałem plecki. No, ale to nic, to jest tylko gra, więc ja tam za bardzo się nie przejmuję. Skill, jak widzicie, nie mam, ale staram się naprawdę jak tylko mogę. Czekajcie, może pobiegnę tutaj z boku i trafimy jakiś... Łomatko święta. Wyskoczyło mi tam z trzech, ale tu jest ludu, ludu. Naprawdę najlepiej to się trzymać z ziomeczkami, bo samemu to nie ma co. Jak sami widzicie. Zauważyłem, że tu jest jakiś sklep. Tak, nie ogarniam tego sklepu, tak szczerze mówiąc. O, kupiłem coś. Nie ogarniam go, ale czasem wiem mniej więcej, o co tutaj chodzi. O, trafiłem ziomeczka, jest spoko. A, tam jakiś koleś mnie trafił, ale to nic. Lecimy dalej. Jeśli chodzi o muzykę w tle, to też oczywiście będzie podana w opisie. Shader tak samo, wszystko będziecie mieli w opisie. I dziękuję mega, mega serdecznie za łapki i subskrypcje, jakie tutaj przybyły. No i w sumie to już wszystko w tym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie i jeśli się podoba, lajkujcie. To już wszystko z mojej strony. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.
Yo!